Mamy tendencję do tego, żeby bardzo kochać swoje pomysły. Na pewno wszyscy będą to kupować. Jak sam wiesz, no bo sami ile swoich nawet pomysłów, już nie mówiąc o klientów, ale ile swoich pomysłów przerobiliśmy, bardzo mm, często zdarzało się przecież tak, że wprowadzaliśmy nowy produkt i nikt nie był zainteresowany. Szukamy dalej w takim razie. I to jest normalne. Nigdy nie odnosisz sukcesu za pierwszym razem, tylko musisz szukać, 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 szukać. Za którymś razem może ci wyjdzie. W I T mamy bardzo często to podejście M V P, czyli na przykład bardzo często zdarza się, że jest jakiś startup, który do nas przychodzi albo jakiś um, inwestor i chciałby stworzyć jakąś, załóżmy, aplikację mobilne, mobilne były jeszcze popularne jakiś czas temu i zróbmy w niej to, i żeby można było jeszcze to zrobić i to, i to, i to i wpuśćmy na rynek i wtedy będzie super. No i wiele razy już przerabialiśmy tę rozmowę, musieliśmy tłumaczyć klientowi, że sprawdźmy tą hipotezę, bo może nie trzeba wydawać, nie wiem, pięciuset tysięcy, tylko możemy to sprawdzić za pięćdziesiąt tysięcy, a już w tej wersji za pięćdziesiąt tysięcy da się rozwiązać problem klienta. I już możemy zobaczyć, to napra- czy to naprawdę rezonuje z rynkiem, a te wszystkie rzeczy dookoła, o których pan mówi, są bardzo fajne, ale to są dodatki.